Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.pl, telefon 797 355 341. Od poniedziałku Szkoła Podstawowa w Królewcu w gminie Smyków ma patrona, to święty Jan Paweł II. Za nami uroczystość nadania tej placówce imienia. Pierwszym punktem tego ważnego dla społeczności szkolnej dnia była msza święta w kościele w Miedzierzy, sprawowana przez tamtejszego proboszcza. Potem wydarzenie przeniosło się do szkolnych murów.
Mieliśmy kilka propozycji, jeżeli chodzi o patrona. Był tutaj Józef Piłsudski, był Henryk Sienkiewicz, był również patron pomordowanych Królewca i Adamowa, pacyfikacji Królewca Adamowa. Był również święty Jan Paweł II. Ale podczas głosowania, które przeprowadziliśmy wśród społeczności tutaj naszej szkolnej, mieszkańców, wybrany został święty Jan Paweł II na patrona i podjęliśmy uchwałę Rady Pedagogicznej, w której właśnie tą decyzję podjęliśmy. Następne kroki zostały skierowane do Urzędu Gminy w Smykowie. Wspólnie tutaj z Radą Pedagogiczną, Radą Rodziców i Samorządem Uczniowskim skierowaliśmy takie pismo o nadaniu imienia Szkole Podstawowej w Królewcu Świętego Jana Pawła II. Jeżeli chodzi o argumentację, to po prostu ten nasz rejon jest rejonem religijnym. Uczniowie na lekcjach wychowawczych, na lekcjach religii mieli przybliżone postaci właśnie i akurat ta postać świętego Jana Pawła II zyskała najwięcej głosów z tego względu, że może święty Jan Paweł II jako człowiek był bardzo blisko młodzieży i cały czas darzył tą młodzież takim szacunkiem i dawał takie wskazówki do życia, z których my teraz możemy czerpać wzór.
W uroczystości udział wzięli przedstawiciele władzy, starosta konecki Grzegorz Piec, wójt gminy Smyków Jarosław Pawelec wraz ze swoim zastępcą Jerzym Dudą, przewodnicząca Rady Gminy Danuta Jarek. Obecni byli też reprezentanci Kuratorium Oświaty w Kielcach, Urzędu Marszałkowskiego oraz Związku Nauczycielstwa Polskiego. Ważnym punktem wydarzenia było odsłonięcie tablicy poświęconej patronowi, a także przekazanie szkole nowego sztandaru, który ufundowała Rada Rodziców. W trakcie uroczystości wiele mówiono o historii placówki. Całość wzbogaciła część artystyczna przygotowana przez miejscową młodzież.